Witajcie, z tej strony Naga. Dzisiaj wam pokażę, jak Brawl Stars się wybiło. Zanim jeszcze przejdziemy, powiem o konkursie i że fajne pieniążki, naprawdę fajne pieniążki i reszta informacji na samym końcu, więc oglądajcie. I co? Zapraszam. Zanim jeszcze przejdziemy do filmu, przypominam, że to są tylko moje teorie, a nie fakty. Pierwsza rzecz, jaką wam powiem, no to jest urządzenia. Żeby grać w Brawl Stars, nie trzeba mieć naprawdę dobrego urządzenia. Wystarczy jakiś zwykły telefon, który nie jest zbyt dobry. Można grać praktycznie na każdym urządzeniu, nawet na komputerze. Więc co, no to na pewno dużo stanowi, bo każdy może w to grać. Dużą częścią tej popularności na pewno stanowi to, że ta gra jest po prostu, że tak powiem, dla dzieci. Nie ma tutaj ani krwi, ani nic takiego. Jest tutaj, że tak powiem, sama przyjaźń. A jeżeli to jest gra dla dzieci, jest to po prostu, że tak powiem, family friendly, to zatem jeżeli to się nagrywa, można z tego mieć pieniądze, bo YouTube promuje treści family friendly i można przez to zarabiać. Więc jeżeli po prostu takie coś się nagrywa, to to jeszcze dodatkowo swoją popularność zyskuje, plus na tym zarabiasz. To na pewno jest też tak, że ta gra stała się popularna przez swoją poprzednią grę, czyli Clash Royale, też pewnie przez inne swoje gry, no ale głównie przez tą grę. Swoją drogą tą grę też gra w miarę dużo osób ostatnio, więc no na pewno przez to się też stała popularna. Rzecz, która się na pewno do tego czyni, że ta gra jest popularna, są częste aktualizacje. Naprawdę to jest bardzo fajne, kiedy bardzo często, może tak bardzo nie, no ale często są jakieś nowe nowości, wbijesz do tej gry, chcesz zobaczyć, co się zmieniło i fajne inne rzeczy. Jeszcze do tego powiem, że Brawl Stars często na przykład mapy bierze od swoich graczy, więc no jeżeli graczom się to podoba, Brawl Stars to bierze, a co za tym idzie, w większości ludziom te update'y się podobają. Też chodzi tutaj o to, że po prostu Brawl Stars po prostu często bierze, bardzo często bierze opinie graczy.
Co sądzą o tej grze, co by zmienili i inne rzeczy. Moim zdaniem dużą rolę też tu gra Trophy Gold. Chodzi mi o to, że po prostu mamy po co grać. Na przykład wbijemy 500 czy tam 1000 puszek i dostajemy nie dość, że jakąś tam postać, jakiś tam gold, jakieś tam skrzynki, po prostu mamy po co grać. Wiemy, że na przykład ok, dzisiaj wbiję 100 puszek i odbiorę sobie powiedzmy te 200 golda. Wiecie, o co chodzi. A więc to tyle z mojej teorii o to, jak się wybił Brawl Stars. Teraz przejdźmy do konkursu. Ten konkurs będzie o 100 zł karty Google'a. Tak, o 100 zł karty Google'a. Jedyne, co trzeba zrobić, trzeba subskrybować mój kanał, zalajkować ten film, udostępnić go, wbić na mojego Discorda i wejść na kanał ogłoszenia. I gdy już tam wejdziecie, tam będzie taki bardzo fajny komunikat, że o tym konkursie trzeba tam dodać emotkę, zaznaczyć tę emotkę. No i reszta jest na Discordzie, więc zapraszam. A więc to by było na tyle z tego materiału, więc bez przedłużania do kolejnego i hej!